Cześć, z tej strony Kushi, witam was w serii Co to za Pokémon, w której zgaduję, co to za Pokémon. Teraz przed nami generacja siódma. Zapraszam do oglądania. Zasady są proste. Jeśli odpowiem źle, co to za Pokémon, muszę skasować jednego shiny Pokémona. Jeśli odpowiem dobrze, dziesięć razy z rzędu, wygrywam. Także zostawiajcie łapkę w górę, zgadujcie razem ze mną i zapraszam do oglądania. Pierwsze pytanie rozgrzewkowe, ono nie jest siódmej generacji. Piszemy, że to jest Gardevoir, bo tak oczywiście jest. Mogę zrobić dwa błędy w pisowni, bo ustawiłem tutaj ustawienie forgiving, czyli że można odrobinkę przekręcić pisownię. Znacie dobrze siódmą generację? <laughs> Zaraz się przekonamy. Pierwszy Pokémon, ja go znam na pewno, jest Pokémon Go i jest dosyć częsty, dosyć znany z siódmej geny Pikipek. Odpowiednik, powiedzmy, P J'a <laughs> z generacji siódmej. O, to ja wiem, co to jest. To jest ten taki kamień, który ma różne formy i on ma takie kolorowe kryształy w innych formach. Ale jak on się nazywał? <laughs> Rock coś tam? Star Rock? Nie, na pewno nie. No, są Pokemony, których nie kojarzę. Przynajmniej będzie ciekawie, także nie wiem. Minior! Okej, to zupełnie źle myślałem. No to kasujemy pierwszego Shiny Transfer Sayonara. Papa. O, tutaj będzie prosto, bo to jest Pokémon mityczny, a zazwyczaj te legendarne i mityczne kojarzę wszystkie. To jest Magearna. Nie ma jeszcze w Pokémon Go, ale jak będzie, to będzie fajnie, bo on ma też dwie formy chyba kolorystyczne, z tego co kojarzę. E, to jest, to jest Dewpider, mi się wydaje, no bo widać od razu, że to jest pająk, a chyba jest tylko jeden pająk w tej siódmej genie, czyli Dewpider. Chyba że to jest jego ewolucja. Araquanid. Tak jest, to, to, to się liczy, no bo jak wpisuję coś i nie działa, to mogę wpisywać tak, tak długo, aż się nie poddam. Tak działa ta gra, moi drodzy. To jest Fomantis, proste. Mm, no już mamy trzy z rzędu, dopiero jednego musiałem skasować Pokemona. Teraz widzę coś, co wygląda... Jak jest ciemne, to wygląda jak plama po oleju, ale ja wiem, że to jest ryba. Wiem, że ma takie usta czerwone i to jest Bruxish. Akurat tego Pokemona pamiętam, bo bardzo dziwnie po prostu wygląda. Tak jest, to te kolory, no nie da się go zapomnieć, jest mega dziwny. O, tego Pokemona kojarzę. To jest y, Ultra Bestia. Spotkałem go chyba kiedyś nawet w Pokémon Ultra Sun, bo w tej Ultra Dziurze czasoprzestrzennej, nie wiem czy pamiętacie, tam się jeździło, robiliśmy live'y z tego, to już było parę lat temu. To jest Nihilego. Mamy to, słuchajcie, pięć z rzędu. Mam nadzieję, że zaraz popełnię jakiś błąd, bo inaczej to będzie najkrótszy odcinek w historii kanału. No już pięć lat nagrywam na YouTubie o Pokemonach, więc coraz lepiej znam Pokemony. To, moi drodzy, mi się daje, że będzie Tsareena. Też to nie było trudne. Kurczę! Czy jest coś, czego ja nie wiem z siódmej geny? No, póki co jednego nie wiedziałem, więc może się to jeszcze zdarzyć. To jest ostatnia forma startera trawiastego, czyli Decidueye. Decidueye. Łowca. Graliście kiedyś Dungeons and Dragons albo jakąkolwiek grę opartą na tym świecie? Ta, taki Legolas, nie? Chociaż Legolas chyba nigdy nie chodził w kapturze. Może w jednej albo dwóch scenach. Ostatnio oglądałem po raz setny Władcę Pierścieni. Nie pamiętam, czy chodził w jakiejś scenie Legolas w kapturze. Może w Hobbicie. Kolejny też jest mitycznym Pokemonem i też wiem, kto to jest. Hej, to nawet nie jest trudne. Marshadow. Chyba będę musiał następny filmik z Zgadnij, co to za Pokémon wprowadzić to jakieś trudniejsze zasady, bo to już są te Pokemony, które znam. Wygląda na to, że bardzo dobrze. Osobiście myślałem, że znam je mniej dobrze. To jest Lycanroc.
Jedna z jego trzech form. Nie pamiętam która, ale nie musiałem napisać która. I moi drodzy, Tapu Koko. Hmm. Widzicie, jak już dana generacja wychodzi w Pokémon Go? Ale mało wyszło tych Pokémonów w Pokémon Go. Aha, teraz miałbym problem, bo teraz nie jestem pewien, czy to jest Tapu Fini? Nie no, to albo jest Tapu Fini, Tapu Bulu na pewno nie. Ciekawe, czy teraz bym się rypnął. Tapu Fini. Nie no, zgadłem. Zobaczymy, jak, czy pobiję rekord, słuchajcie, mój życiowy. Ile zgadnę z rzędu Pokémonów z siódmej geny. Wątek o kasowaniu Shiny zostawiamy sobie na inny filmik. Mam dużo takich przygotowanych do skasowania, więc... A tu się okazuje, że nie tym razem, nie tym razem. To jest druga forma Litena, czyli Torakat. Trochę się obeznałem. No to siódma gena to jest ta gena, którą ja już nagrywałem na YouTubie. Od razu jak wyszła. Ultra Sun potem też nagrywałem, więc chociażby z tego względu znam te Pokemony mniej więcej. To jest ewolucja Fomantisa, Lurantis. Eee, tak jest. trzynaście mamy z rzędu. Nieźle. Eee, to jest oczywiście Yangus. Litten, ty. W sumie tych Pokemonów w siódmej genie nie jest wcale aż tak dużo. Wychodzi na to, że ten filmik to jest moje flexowanie się, że ja znam Palossand. No nie o tym miał być ten filmik. <laughs> Myślałem, że to naprawdę będzie takie u, zgadnę czy nie zgadnę, a tutaj się okazuje, że nie. Tak naprawdę patrząc wstecz, chyba z każdej generacji do tej pory robiłem taki filmik, czy zgadnę Pokemony i z piątej myślę, że szło mi najgorzej. Piąta generacja to jest chyba ta, którą znam najgorzej. To jest trzecia forma Litena, miałem go, Incineroar. No właśnie. O, no tego Pokemona jak można nie znać, no to on jest na okładce Pokémon Sun i Moon. To myślę, że każdy wie, że to jest y, oczywiście Solgaleo. Nie ma co. Dajcie znać w komentarzach, czy wy jakieś do tej pory nie zgadnęliście. Ile mieliście dobrze zgadniętych. To jest Vikavolt, elektryczny, co ciekawe Pokémon. Chyba elektryczny robaczy nawet. Eee, no, nie wiem, czy on z tego Chargeabaga nie ewoluuje. Nie pamiętam w tym momencie. Passimian. Passimian jest z siódmej geny? Ja myślałem, że on jest starszym Pokémonem. Jakąś inną małpą mi się pomylił. To jest albo Crabominable, albo Crabrawler. Chyba to jest Crabominable, nie? To Crablo... Kra... A, bo źle wpisałem. Weź sobie to wpisz, nie? Crabominable. Oglądałem trochę zagranicznych youtuberów, to oni to wymawiają tak bardziej Crabominable, America. Co to jest za Pokémon? Taki słodziutki... E, Bounsweet, dobra. Poprzez skojarzenie z słodkością mi się skojarzyło. Lilal, Morlal, Morlal. Może zgadnę wszystkie, hej. Le lecimy na rekord świata, słuchajcie, Guinnessa. To jest Komala. Komala jest słodziutka. Uwielbiam Komalę. To jest druga forma Cariny, czyli poprzednia forma Cariny. To jest Pokémon, którego mogę nie pamiętać, bo szczerze mówiąc, nie trenowałem go nigdy w żadnej części Pokémonów, więc no tak tyle, co go spotkałem, to walcząc z trenerami czy coś. Jak to było? Jak on się nazywał? No nie przypomnę sobie. <laughs> No to dojechaliśmy do punktów dwudziestu czterech, moi drodzy. Steamy! Okej, skasujmy sobie Shiny, no bo takie były zasady. Ten wyzwanie już wygrałem, ale spróbujmy jeszcze raz zrobić dziesięć punktów z rzędu, bo jeszcze jest dużo Pokémonów, których mogę nie wiedzieć. Na przykład ten, kurczę. To jest Ultra Bestia i ona wygląda jak babka na szpilkach, ale trochę jak robak. Jesus, jak się ten Pokémon nazywał? Feromosa, jak feromony, słuchajcie. Kasujemy kolejnego Shiny. Czy to jest Hakamo?
Tak jest, Hakamo. On jest regionalnym Pokemonem na Hawajach, co ciekawe. Nigdy nie sądziłem, że będzie istniał regionalny Pokemon na Hawajach, ale jeśli ma istnieć jakikolwiek, to on powinien nim być, więc to był dobry wybór. Chyba się to pisze Comfey? Tak, Comfey przez E, Comfey. Ten to jest oczywiście starter wodny Popplio. Czego nie mam w Pokémon Go. Z dwunastek się wykluwa Salandit, nie. Nie Salandit, yy, tylko jego ewolucja Salazzle. O, samicy tylko ewoluuje. To jest pierwsza forma, nie Hakamo, nie Jangmo, tylko... No nie przypomnę sobie. Jang... To jest Jang... Och, to przekręciłem. Mogłem wpisać to Jangmo, bo myślałem przez chwilę, że ten wyższa forma to jest Jangmo. Okej. Więc skasujemy teraz Shiny Shinxa. Transfer i ciach. I próbujemy jeszcze raz dobić <laughs> dziesięć punktów. To jest Ultra Bestia, oczywiście Blacephalon. Dobre obrażenia ogniste. On ma dużą statystykę ataku, z tego co pamiętam. Mudbray, nie Mudbray, tylko jego ewolucja. Trenowałem go w Pokémon Ultra Sun chyba. Kurczę, jak on się nazywał. Jak kliknę to, że nie wiem i zobaczę tą nazwę, powiem takie: o, no tak, przecież wiedziałem, ale nie jestem w stanie przypomnieć sobie. Eee, Mudsdale. Mudsdale jak błoto. Kliknął Shiny Duskull na przemiał. Ultra Bestię to oczywiście pamiętam, bo to jest karta na... Jak origami wygląda, nie? E, Stufful będzie miał Community Day'a zaraz. Whimsipod. Tak to się pisze? Nie no, albo Whimsipod, albo Whimsicott może. Whimsicott, Galosopod... Yy... Znowu nie wiem? Wimpod! Dodałem tam jakieś C, nie wiedząc czemu. Wimpod. Muszę zapamiętać, że Wimpod. To jest Mearni, Marnia, Marinie. O, teraz! Kurczę, ale bo to ciężko wpisać, żeby, żeby trafić, bo ta pisownia jest niemożliwa. To jest oczywiście Guzzlord. Lord Gazów. Patrząc na te wzdęcie, jakie ma w środku, to jest taka taka. W sumie tak pamiętam, jak te Pokemony wyszły, to ja nie mogłem tych nazw zapamiętać. Taka taka, kto to w ogóle wymyślił, nie? Tukanon oczywiście. Teraz kolejny Pokémon Rowlet. No jesteśmy na pięciu, także prawie doszliśmy do dziesiątki znowu. E, Oranguru. Ale fajne to odgłosy są, powiem wam. To jest pierwsza forma Solgaleo, czyli Cosmog. O, ulubieniec fanów, Mimikyu. Uwielbiam Mimikyu. Ciekawe, kiedy będzie w Pokémon Go. O, to jest z Ultra, z Ultra Sun, Ultra Moon Pokémon. On się nazywał Naganadel. Jeden z niewielu nowych Pokémonów, które wyszły w Pokémon Ultra Sun, Ultra Moon względem yy, podstawki. A to się nazywa Golisopod, jak domyślam się. Czyli ostatnia forma to jest Golisopod. Dobra, doszedłem do dziesięciu, wygrałem. To spróbujmy chociaż teraz zobaczyć, do ilu dojdę tym razem. Salandit. Eee, Type null. To nie jest Type null, to jego ewolucja to jest na pewno. Jak się nazywała ewolucja Type nulla? Silvally. Dobra, udało się. Jak Chimera wygląda, nie? A, to jest Type null.
Cutiefly. Ja myślałem, że on jest z szóstej geny zawsze, nie wiem czemu. Crabrawler. Tak jest, pierwsza forma Crabominable. Pierwsza forma Naganadela, czyli... Jak on się nazywał? Uhu, nie mogę sobie przypomnieć. No nie przypomnę sobie, nie przypomnę. Och, Poipole, no tak, oczywiście. To do piętnastu tym razem dojechałem. A wam jak poszło? <laughs> Zrobiliście więcej błędów niż ja, czy mniej? Piszcie koniecznie w komentarzach, zostawcie łapkę w górze, subskrybujcie kanał. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach z Pokemonów. Trzymajcie się, na razie, cześć.